Centrum Pulmonologii i Torakochirurgii w Bystrej specjalizuje się w świadczeniu usług medycznych w sposób kompleksowy w zakresie diagnostyki i leczenia chorób płuc i chirurgii klatki piersiowej. Leczenie szpitalne realizowane jest w ramach sześciu oddziałów zlokalizowanych w trzech budynkach. Pawilon drugi i pawilon trzeci to bliźniacze budynki. W pawilonie drugim mieści się oddział diagnostyczno-obserwacyjny chorób płuc i gruźlicy. Wyposażony w nowoczesną aparaturę medyczną, posiada strefy izolacji zapewniające bezpieczeństwo i komfort pobytu oraz leczenie na najwyższym poziomie w zakresie diagnostyki i leczenia chorób płuc i gruźlicy. Pawilon trzeci po generalnym remoncie został oddany do użytku we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W budynku mieści się oddział pulmonologiczno-onkologiczny z chemioterapią, w którym prowadzona jest diagnostyka i leczenie raka płuca. W szczególności prowadzona jest chemioterapia jedno- lub kilkudniowa. Pacjenci mają również możliwość korzystania z konsultacji psychologa i dietetyka klinicznego, a wsparcie dotyczyć może również rodzin pacjentów. Na każdym piętrze znajduje się gabinet zabiegowy i punkt pielęgniarski wyposażony w monitoring sal pacjentów. Na parterze znajdują się trzy sale chorych, trzy pokoje badań oraz zaplecze gospodarcze. Świadczone to są usługi medyczne w ramach chemioterapii pacjentów ambulatoryjnych. Na pierwszym piętrze lokalizowani są pacjenci z zaleconą chemioterapią jednodniową, trwającą do dwunastu godzin. Do ich dyspozycji jest pięć sal dwuosobowych oraz jedna sala jednoosobowa. Na drugim piętrze pacjenci są poddawani chemioterapii całodobowej. Znajduje się tu sześć sal dwuosobowych oraz jedna sala jednoosobowa. Aby zerknąć na otaczające góry i zaczerpnąć świeżego powietrza, można wyjść na taras dostępny dla pacjentów. Trzecie piętro to pomieszczenia administracyjne, dyżurki lekarskie, gabinet kierownika oddziału, sekretariat oraz pokój socjalny i szatnie dla personelu medycznego.